Witam Buszek z kolejnym odcinkiem GTA 5 i mam dzisiaj dla Was kolejny odcinek z niepublikowanym materiałem, tym razem hangar McKenzie, czyli tak można by powiedzieć hangar z samolotami Trevora. Tak na fabule Trevor miał możliwość kupienia tego hangaru, a teraz my również na GTA 5 online możemy kupić, w sumie to będziemy mogli kupić ten hangar, jak widać 1 475 000. A zaraz pokażę Wam, jak to wygląda, kiedy będzie można kupić taki hangar. Najprawdopodobniej będzie to wypuszczone coś w okolicach takiej wiosennej aktualizacji. Tak wygląda ten hangar. Kilka rzeczy będzie można tutaj zrobić. Po zakupie dzwoni Oskar. Jedną z umiejętności tego hangaru będzie wzywanie oczywiście samolotów tutaj z kółka. Jak widać, można mieć dwa samoloty. Najprawdopodobniej będzie można kupić jakiś samolot tutaj i wstawić. W międzyczasie oczywiście zapraszam po ulepszenia do kont, po modowane konta na PC-cie, kontakt Discord na priv. A teraz wchodzimy do hangaru McKenzie, premiera na kanale Buch Blantowski, długo, długo przed premierą GTA 5. A co tutaj można zrobić? Można usiąść, można się położyć. To jest rewelacja. Jak można usiąść, można się położyć. Jeszcze jak da radę zapalić, to już jest miejsce dla mnie. A poza tym jest tutaj ten komputer, z którego będziemy odpalali misje. Niestety one jeszcze nie są aktywne. Nie udało mi się włączyć tej misji, żeby Wam pokazać, na czym to polega, ale z tego komputera będzie odpalana właśnie ta misja. My teraz wychodzimy na zewnątrz. Hangar. Hangar jak na razie jest pusty. Wygląda na to, że będzie właśnie wyglądało to w ten sposób. Już ta poprzednia aktualizacja była słaba. Buch moc, modowane konta, ulepszenia do kont, level, kasa i te wszystkie dobre rzeczy. Sabotaż agenta okazał się wielką lipą. Najfajniejszą rzeczą z agenta jest to, że u góry w fabryce Lestera <laughs> są kanapy, można usiąść na dachu. <laughs> Jeżeli Wam się podoba, elo, zostaw łapę, subskrypcję i te wszystkie dobre rzeczy.